Kamila.
Nie, D J, proszę cię, jeśli masz mi mówić coś strasznego, to nie dzisiaj, bo nie mam siły nic więcej znieść.
Hej, spokojnie. Jestem na ciebie zły, bo mnie wykorzystałaś. Przemyślałem wszystko, co się wydarzyło.
Ja to źle zrozumiałam, ty źle zrozumiałeś, wzgardziłam twoim uczuciem.
Nie, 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 nie. Ja wszystko rozumiałem, to ty się trochę pogubiłaś. Myślisz, że nie moglibyśmy być razem, ale jednak mnie po coś szukałaś. W końcu to mnie wybrałaś, by wkurzyć Broadwaya.
Angie, widziałaś Violettę?
Nie, nie widziałam.
Jest chora, czy jak?
Nie, a co, nie przyszła?
Nie, nie ma jej.
I nie ma jej w parku? Przed studiem?
Mm-mm.
Dzwoniłam kilka razy, ale nie odbiera.
To dziwne. Cóż, wczoraj wyłączyłam telefon i widzę teraz, że mam dziesięć nieodebranych połączeń.
Od Violetty?
Właśnie. Co się stało? Nie odbiera. Violetta, odbierz. Nic z tego. Olga? Olgita, tu Angie. Dokładnie. E, e, powiedz mi, czy Violetta jest w domu? Co? Jak to? Jak, jakim cudem mógł zniknąć? Pamiętnik Marii? E, przekaż, żeby się nie martwiła. Zaraz tam będę. E, tak, tak, za moment. Na razie.
Co się stało?
Pamiętnik Marii zniknął. Muszę wyjść.
Ale Angie, gdzie idziesz? A zajęcia?
Diego!
Co tam słychać?
Dobrze. Zakochałem się. Dlaczego tak mnie poganiałeś, a sam się spóźniłeś?
Chcę cię poprosić o przysługę.
Dawaj.
Violetta nie chce mnie więcej widzieć, wiesz? Ale ja mam rozwiązanie.
Chcesz, bym poszedł z tobą?
Nie. Napisałem do niej list.
A, romantyk.
Spokojnie, Marko. Weź się skup. Problem jest taki. Muszę poznać odpowiedź i to już.
Już.